Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Wybierz Kartę. Dzisiejszym tematem, tytułem jest Jakie rady i wskazówki niosą mi karty? To też jest temat zaproponowany przez jedną z pań, także zapraszam do wysłuchania. Zasady są znane, tak jak myślę, zadajemy sobie to pytanie, czy w myślach, czy na głos. Potem wybieramy jedną cyferkę, 1, 2 lub 3 i słuchamy mojej interpretacji. Zatem, jakie rady, wskazówki płyną od kart dla osób, które wybrały grupę kart numer 1? No, jakie rady, wskazówki dla jedyneczek? Rady, wskazówki, jakie rady, wskazówki? Nabierajcie dystansu, kochane. Nie trzymajcie się kurczowo tego, co już powinno odejść. No pięknie. Nabierajcie, szóstka miecz, nabierajcie dystansu. Komunikujcie się dobrze z ludźmi. Pozwólcie temu, co ma odejść, odpłynąć. To jest gate card, karta brama, tak? Zostawiam to, co mi nie służy, za sobą i idę w nowe. Ale też ważne są podróże w głąb siebie i oddalacie się od problemów, to jest ważne. Uważajcie na jakiegoś mężczyznę, przez którego możecie, który może paplać jęzorem, krótko mówiąc, może być magiem, czyli takim troszeczkę bawidamkiem, przez którego możecie się nie wyzwolić z jakichś pętów zła, z czegoś, co wam po prostu nie służy. Uważajcie na niego, wyzwólcie się, jesteście w stanie to zrobić. Szóstka kielichów mówi o tym, że macie przy sobie bardzo fajne środowisko, przyjaciół, rodzinę, czy znajomych, czy sąsiadów, czy ludzi z pracy, ale osoby, które dodadzą Wam otuchy, wesprą Was i możecie na nie liczyć, także zwróćcie na to uwagę. I wszystkie wskazówki są w dzieciństwie, jakieś takie dobre, pozytywne. To, co nieuniknione i wynik, Królowa Kielichów, siódemka denarów. Nieuniknione jest to, że jesteście, kochane moje jedyneczki, jak Królowa Kielichów, czyli kobieta, matka, żona, partnerka docelowa, ideał kobiecości, która patrzy przez pryzmat serca, która nie boi się wyzwań, która jest po prostu istotą kobiecości. Takie Wy jesteście, kochane jedyneczki, ale też taka kobieta może mieć bardzo pozytywny wpływ na Wasze życie w ciągu najbliższej przyszłości. No i siódemka denarów, cierpliwość. Ziarenko już zostało zasiane, a na plony, na tą miłość, na szczęście trzeba chwilę poczekać, ale warto. Bądźcie cierpliwe. Dziękuję Wam bardzo. Teraz rady, wskazówki od kart dla osób, które wybrały grupę kart numer 2. Jakieś rady, wskazówki dla dwójeczek. Rady, wskazówki dla dwójeczek, dla dwójeczek. Rodzina teraz jest najważniejsza, kochane dwójeczki. Nie dajcie się sprowokować nikomu, nie dajcie się oszukać i miejcie amulet, kochane dwójeczki. Warto by było, żebyście miały amulet, czy to kwarc różowy, czy ametyst, czy kryształ górski. Najbardziej polecam kwarc różowy, bo on przyciąga miłość, uzdrawia relacje, chroni energetycznie i blokuje i odblokowuje blokady energetyczne. Także gdy ktoś Wam coś pozazdrości, źle pomyśli, coś powie, to miejcie taki amulet, czy to w formie małego kamyczka, czy to w naszyjniku, w pierścionku, nieważne, czy za piątaka, czy za 1000, ważne, żeby był. Także taki sobie amulet proszę sprawdźcie.
A tak poza tym to rodzina, dziesiątka kielichów, karta wsparcia, utopii, miłości, idylla. Tu jest wszystko, czego Wam potrzeba. Rodzina będzie Wam wsparciem, będzie Wam pomocna. Wykorzystujcie szanse, które los Was zsyła, czy to na kursy, szkolenia, czy na jakieś konstruktywną naukę, czy na pracę. Nie bójcie się rywalizacji. Po prostu działajcie zgodnie ze swoim serduszkiem, wszystko pójdzie dobrze, a rywalizację sio, mówimy rywalizacji sio, niech sobie robią co chcą, a wy bądźcie mądre. I dwójeczki, wykorzystujcie szanse znowu, tak? As buław, to są, paź buław, to są szanse takie ogniste, że aż się palą w dłoniach, będziecie się komuś bardzo podobać i ktoś Wam również się może bardzo spodobać, także może być ciekawie, tylko nie dajcie się w tym wszystkim oszukać, chrońcie się energetycznie, a wtedy będziecie mieć zawsze drogę, czy idziecie w prawo, czy w lewo i to od Was będzie zależało, w którą stronę pójdziecie, ale amulet Wam pomoże, kochane dwójeczki. Dziękuję Wam bardzo. I teraz dla osób, które wybrały grupę kart numer 3. Jakie rady, wskazówki płyną z kart dla osób, które wybrały grupę kart numer 3? Jakie rady, wskazówki? Jakie rady, wskazówki? Jakie rady? No otwartość na świat, super, teraz jest czas dla Was i na Was. Fantastycznie, nie bójcie, no super. Przede wszystkim karta świata, możliwości ogromne, możecie podróżować, możecie osiągać wszystko, czego pragniecie, dla Was nie ma rzeczy niemożliwych, drzwi i okna są otwarte na świat. To, co Wam może jedynie poprzeszkadzać, to jakieś nerwy niepotrzebne, jakieś zmiany akcji, jakieś takie wahania nastrojów spowodowane najczęściej albo niewykorzystaniem jakiejś szansy, albo jakąś młodą osobą. Nie denerwujcie się, nie ma sensu tracić nerwów po prostu tak bez jakiegoś, bez wyraźnej potrzeby. Także starajcie się nad swoimi emocjami zapanować. Paź buław, no wykorzystujcie szanse, które los Wam zsyła jedna po drugiej, gorące aż się palą w dłoniach, ale również możecie się komuś bardzo mocno spodobać i Wam ten ktoś również może się bardzo spodobać. Nieuniknione są faktycznie jakieś rozterki, walka serca z rozumem, być może rywalizacja, ale to wszystko Was doprowadzi do cudownego momentu, do dziesiątki kielichów. To jest idylla, utopia. Tutaj są rodzice, dzieci, pies, dom, kielichy, ogród, wszystko, czego potrzeba. Będziecie kochane, będziecie kochały, będziecie czuły miłość wokół siebie. Super. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie, kochani. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Jeśli tak, to zapraszam. Więcej możecie wysyłać i w komentarzach, i w wiadomościach prywatnych. Ja zawsze tytuły, tematy, ja zawsze chętnie do nich zajrzę. No i cóż, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!